Hej, siemanko, jestem Miazga16 i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w którym odcinku z gier mobilnych zagramy w grę Slashy Sushi Slashy, no Slashy, tak chyba się mówi to słowo. Tutaj, moi drodzy, mamy do krojenia sushi. Mamy na to ograniczoną ilość czasu. Oczywiście musimy tutaj kroić. Nie wiem, o co tu chodziło z tym akurat. Dobra, lecimy. A, ja miałem to przekroić w inny sposób, dobra. Spoko, rozumiem, czaję. Pyk, pyk. A, i zniszczyłem deskę. A, trzeba uważać, moi drodzy, żeby nie zniszczyć deski. Także musimy na to bardzo uważać. Kurde, znowu. O nie, czekajcie, reklama. Reklama na szczęście nie była za długa. Co? Ach. No kurde, reklama. Okej, lecimy dalej. Tam nie wiem, o co chodziło. Co? Nie wiem, o co chodzi z tym jednym sushi. No nie, ile mamy punktów rekordu? 16. <laughs> Nieźle. Gierka jest naprawdę fajna, taka na wyluzowanie.
Uj, to też trzeba było tak przeczekać i przekroić. No niestety, tylko nie wiedziałem za bardzo. A to musimy przytrzymać. Dobra, to też czaję. Tam to nie wiedziałem, o co chodzi z tym sushi. Gdzie klikam, ale deska się niszczy wtedy. No nie, tego się akurat nie dało inaczej zrobić. To nie wiedziałem, o co chodzi. No, znowu się to stało. Na szczęście ogarnąłem, o co chodzi w tamtym poziomie z tym tosterem. To... No nie, 15 punktów, a 16 to rekord. No niestety nam się znowu nie udało. No, shit. Zostało 7 minut, chcę zrobić do odcinka z takiej pojedynczej gierki.
Lords Mobile. Play now.
No niestety, tak to bywa. O, tutaj mamy na szczęście z tarką, to jest akurat prościutkie.
No kurde, tam o co chodziło, 16 punktów znowu.
To jest likwidacji. Nie ma kto żeby strzelać. Na dwóch chcesz? Dwa
Także moi drodzy, to jest ostatnia próba w tej grze. Nasza.
Daj pana lampę.
Klikam i nic się z tym nie dzieje. Spróbujemy poruszyć nim, jak będzie.
Proszę, choinka.
Może to coś da, bo to może o to chodzi. Już mnie po prostu wkurzają te reklamy.
Dzwoniły do mnie o owoce, no nie, ale skoro nie ma dojazdu.
No kurde, serio. Znowu deskę przeciąłem.
Ja podobno
To jakiś kozacki nóż, że deskę przecina. Też bym chciał taki.
to
Bo, oj, znowu to było.
lotnisko
Bo czasami jest jakieś mięso do przekrojenia, nie każdy nóż jest w stanie przekroić. Kurde, no nie wiem, o co z tym chodzi, z tym sushi.
ja mówię, pani
Najwyżej będziemy na tym kończyć poziom, na tym sushi, takim jednym, co tak jest.
tej oferty. No to jest pakowanie plastikowych sekcją. No i dobrze, że zdecyduje się. To ja pani wyślę tą ofertę na maila i pani dopiero wyśle się. Ja mówię, dobrze, no to wysyłam się. Ale mówię, najpierw to jest, jak pamiętasz, jak się nazywało, to dzwoniłam do ciebie zawsze.
A, to trzeba po prostu przesunąć w bok, dobra.
Bo mówię, ja już nie wiem, czy się skumałem. Łupna ta łupna naprawdę. Ja mówię, dobrze, ja mówię, bo pytałem, to ja jestem byłam najlepszym dojazd. Tak, mówię, nie wiem.
Kurde, ile mam 26 punktów rekordu? Ej, to był kozacki rekord. Oczywiście najbardziej wkurzające reklamy pod koniec filmu.
Dlaczego pani pisze? Wysyła. Ja mówię, to jest
Nie da się z tego wyjść. Kurde. No, da się. No, <laughs> to trzeba taką głupią rzecz zrobić.
albo transport na trasie.
Da się z tego wyjść poziomu, bo chciałbym wyjść. To jest tutaj ikonka domu. Także moi drodzy, to była gra Slashy Sushi. Jeżeli film wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, zostawić fajny komentarz. Zapraszam was na poprzednim filmie, na następne. Możecie udostępnić film znajomemu. Także do następnego, na razie, cześć. Hej, hej.